jeden do zera dla Team Crusher. Kacper Błoński wykazał się nie lada sprytem i pokonał bramkarza, chociaż już nam się wydawało, że Bandura ma piłkę w rękach, to jednak kapitan swojej własnej drużyny Team Crusher.
Bramkarz nie był w stanie chwycić tej piłki, dlatego e, Kacper był, dotarł do tej piłki.
Hiena, Błoński i dwa zero!
Uwaga teraz, uwaga, druga szansa! I dwa do zera! Czy to wygląda jak praktycznie trzy na jednego? Złe troszkę przyjęcie i znowu teraz Maciej Turski!
Podanie. Hiena i gol! Anzor Ażijew samemu. Błoński do Ażijewa.
Ależ teraz akcja i cztery do...
Wow! Moją uwagę sytuacja Ginolda, który się zatrzymał i teraz Błoński i jest! pięć do zera.
W przyszłości.
Kacper Turski wykorzystuje bandę, jest sam na sam i ależ to był <laughs>
Nie ma! Jest! No niestety niewiele brakowało, chcieli, liczyli na błąd bramkarza. Tak się tak nie stało.
piękny wyrzut praktycznie przez całe boisko i gol!
O!
Co to była za bramka?
Widzieliśmy to na meczach chociażby, kiedy drużyny grały przeciwko Leo Messiemu.
I teraz błyskawicznie, widzieli to Państwo, po obronie był out i za nim
Yo!
Tam to zdecydowanie również odbywa się na wyższym levelu aniżeli rywale.
Turski do Błońskiego i mamy dziewiątą bramkę.
Pokazał, że przygotowanie sprawnościowe jest na dobrym poziomie.
Ojej, ojej, dziesięć do zera.
O!
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jacob wspominał o tym, że przecież te gole można zdobywać za kilka punktów, ale Kacper Błoński po raz kolejny, Maciej Turski jak najszybciej chciał stawiać piłkę na środku, żeby to rywale wznawiali grę. Team Bungee jest zdemolowany. Team Bungee już nie chce grać tego meczu.
Tak. I mamy dwunastą bramkę. Oni się w ogóle nie...
Ale w klasyfikacji punktowej zajmą miejsce drugie i trzecie wśród wygranych drużyn.
Czyli przykładowo drużyna W K gol, Adrian Polak.
O!
Wielo...
Właśnie Adrian Polak oraz, e, oraz oczywiście e, jego kompan walczą tutaj w obronie.
Zobaczmy, bramka z główki, zabawiście.
Zobaczmy właśnie, właśnie w tym momencie pada bramka.
Super wykończenia. Tutaj Mord walczy z Marcinem Burkhardem. Myślę, że dla wielu zawodników to są po prostu spełnienie marzeń. I tutaj pierwsza bramka, Superhero. Marcin Burkhardt trafia do siatki.
Po raz zawodników na połowie przeciwnika.
Dokładnie.
Tak, ponieważ oni cały czas mają trójkę z tyłu praktycznie. Mogliby zaryzykować błąd Pączka.
Oj, pierwsza! No i właśnie dlatego czekałem na jego występ. Może na początku było troszeczkę cicho, ale w momencie, kiedy było to potrzebne, poczciwy Krzychu znalazł się tam, gdzie być powinien.
I to jest właśnie największe przekleństwo komentatorów. Można nie wspominać o jakimś nazwisku, a ono pojawia się wtedy, kiedy pada gol. To jest...
Nic, mamy trzech na trzech.
Z kontrą.
Owca ma z lewej Zakrzewa, ale powstrzymuje go Tromba. Zakrzew jednak dobiegł do piłki pierwszy. Uderzenie i bramka!
I bramka, rykoszet sprawia, że bramka wpada. No i mamy gola dla teamu W K.
Kiedy się wydawało...
Potrafi się również odpalić.
Najfajniejsze w tej rywalizacji jest to, że możemy obserwować!
O!
Kuba Nowaczkiewicz zdobywa pierwszego gola Move za dwa punkty. Piękne uderzenie. Zobaczmy powtórkę. Czy to był bardziej błąd Pączka, czy tak świetny strzał w wykonaniu Kuby.
Uderzenie w stylu Juninho Pernambucano, spadający liść w wykonaniu Kuby Nowaczkiewicza. W przeszłości Kuba...
Bawił się w polu karnym w swoim, na swojej połowie z owcą. Bero, podanie, poczciwy Krzychu i bramka!
I mamy!
cztery do jednego.
Tam...
W skrócie, dużo więcej akcji ma drużyna Tromby, ale Pączek pięknie rozegrał nam się w bramce i naprawdę świetnie broni. Bero ryskała i właśnie to jest to, że ta passa nie mogła trwać zbyt długo.
Aj, aj, aj!
W piłce.
Ale po raz kolejny. Dobra próba przyjęcia piłki tyłem do bramki. Starał się odegrać ją do jednego z partnerów, konkretnie do Ostrego, ale już kontynuacja, kontynuacja akcji.
Ostry zabawił się z Tyburskim, z Kubańczykiem. Czy strzeli? Położył bramkarza, położył Meduzę i zatrzymał go Wojtek Gola jak prawdziwy kapitan.
Ale gol!
Gol! Jednak! Wow, co to była za akcja? Już się wydawało, że jego...
No, niecelny strzał, więc Ulfik będzie rozpoczynał tę akcję. Ostry już ustawia się na dalekie podanie.
Meduza próbował go przepchnąć z para, ale to Ostry będzie przy piłce i gol!
Gol! Ależ to zrobił Ostry!
Dzisiaj rozmawiałem z jego trenerem z grup młodzieżowych. Mówił o tym, że wielu trenerów chciało go ustawiać na obronie. On zawsze dążył do tego, żeby grać w ataku. Dzisiaj jest tego potwierdzenie. Drugi gol Ostrego. Najbardziej wysunięty piłkarz teamu Boxdel.
Chciałbym zauważyć, że to Ulfik podał tak naprawdę piłkę do Ostrego. Wyrzuty jego są bardzo inteligentne. Stara się zauważyć wolne przestrzenie i tak je właśnie, tak wyrzuca piłki.
I przejmuje Ostry.
Bardzo dobry teraz Ostry!
Czy się uda? Gol! One man show! Trzecia bramka! A z tyłu Boxdel, Justek i zwykły kibic, więc dbają o defensywę. Oni wiedzą, co mają robić. Ostry, podanie i gol! Co za wejście superhero! Natychmiast zdobywa bramkę!
Albo wspólnie, że panie będą w defensywie, a to właśnie męska część drużyny będzie odpowiedzialna za atak.
I ależ!
I od razu gol! Tak to musiało wyglądać przy taktyce, o której wspomniałeś. Ósma, Boski Oski do Pietrasa. Ten się bawi, przechodzi dziewczyny, przechodzi czara, uderza i bramka! No.
I czy tak to będzie wyglądało?
A co się wydarzy, jak tę piłkę straci? Bramka będzie odsłonięta, bramka będzie otwarta. Ponownie Pietras.
Oj.
Pietras samemu. I bramka, trzy do zera.
Na spokojnie chyba jednak postanowi zagrać, albo no nie, rusza od razu dribbling.
Bawią się, zdecydowanie bawią się ze swoimi przeciwnikami. Została zatrzymana przez swoje przeciwniczki.
Bardzo dobry Nikola i gol! I o tym właśnie mówimy!
Widzieliśmy już to na tym treningu, na tych realizacji, na barkach właśnie Czarka i Szydlika. Będzie ta odpowiedzialność.
Piękna indywidualna akcja, przeszedł Czara i gol, sześć do zera.
Zdeterminowaną trzeba wchodzić w te pojedynki z pełnym przekonaniem, że się je wygra.
I Pietras siedem.
Nie było piłki ręcznej, więc może Natsu aspiruje do tego, aby zmienić dyscyplinę.
No ależ teraz podanie Wiśni.
I Pietras będzie miał sam na sam, ale pięknie.
O! Przepiękna bramka w jego wykonaniu.
Lewa noga odwraca, ale teraz Czaro.
Czaro przy piłce jest sam na sam.
Czy będzie honorowy gol? Jest! Od poprzeczki, więc zasłużenie bramka honorowa, ale miałem też wrażenie, że odpuścili.
Sekund do tego, aby panowie opuścili boisko i gra znów wróci do formatu sześć na sześć.
O!
Bawią się, bawią, zdecydowanie mają tego pełne prawo. A już za chwilę wynik
Jednak bardzo dobrze przez Team Natsu.
Wiśnia po...
Pietras. Kolejna szansa, znowu się bawi. No i proszę.
Rabona w wykonaniu Pietrasa. Ta dwójkowa akcja rozpoczęła się, opuścił bramkę.
Ruszyło.
Nie ma nikogo między słupkami Teamu X.
No i tak się kończą takie sytuacje.
Czy to było za dwa punkty? Tak jest!
W koszykarskim stylu nam to pokazał Pietras. Dwa punkty wpadają na konto Teamu Natsu. Mecz powoli.
Ostry wybija piłkę, Patec!
Pięknie zrobił to Patec.
Fantastyczna interwencja, naprawdę!
Nieco ta piłka odskoczyła Ostremu, ale Patec doskonale.
O, ależ bramka!
Pięknie, ale wsadzi! Nie spodziewaliśmy się tego kompletnie.
Mówiliśmy, mówiliśmy o tych sytuacjach, że te strzały były, aby Borys się przesunął wyżej, abyśmy zaatakowali większą grupą zawodników, ale już w jego miejsce wrócił Tromba.
Przepraszam. Ależ teraz zagranie Bero! Niewiele!
I gol! Pomogła pan...
Wchodzi już zmęczenie. No ale zobaczmy, Justek zdecyduje się na uderzenie Panda!
Gol! Co to był za strzał?
Nie wie tego nawet strzelec tej bramki!
Geometria tego boiska pozwala na takie zagrania. Justek wykorzystuje bandę, wychodzą na prowadzenie.
Co to było? Zobaczmy, jemu kompletnie zeszło i piłka idealnie odbiła się od eliptycznego boiska. Proszę zobaczyć. I wpada do siatki. Ogromne pokłady fartu, ale pamiętajmy, szczęście sprzyja lepszym.
Zewnętrzna część stopy, piłka powędrowała w zupełnie przeciwnym kierunku. Justek pyta.
Blokuje to Czajnik. Czajnik do Ostrego, pusta bramka, Czajnik i nie ma, jest!
Nie ma!
Gol!
Ostry zdobywa bramkę i drużyna Boxdela wygrywa to spotkanie i awansuje do wielkich finałów.